To zaczynamy, tak? Od, ode mnie. Hej, jestem Miłosz Wojtyra, jestem z grupy WOLKE, czyli wielka organizacja ludzi, którzy y, eksplodują.
Nazywam się Michał, jestem z grupy WOLKE, czyli wielka organizacja ludzi, którzy elektrują.
Jestem Paulina i byłam grafikiem w naszym zespole WOLKE, to znaczy wielka organizacja ludzi, którzy egzystują.
Ja jestem Oliwia, dla znajomych Liv. Jestem z grupy WOLKE, czyli wielka organizacja ludzi, którzy edukują się.
Jesteśmy grupą, która uczestniczyła w turnieju trójgamicznym w roku dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym i zajęliśmy drugie miejsce.
Jak trafiłem do grupy WOLKE? No generalnie o całym konkursie w sumie ja się dowiedziałem jako pierwszy, ponieważ ja go znalazłem.
Jak trafiłem do grupy WOLKE? E, zaczęło się wszystko w sumie od tego, że na kółku multimedialnym dostaliśmy informację o takim konkursie. Tak to było?
Przecież to ja ci powiedziałem o tym konkursie. I pan Kokot powiedział, że okej, konkurs fajny, ale potrzebujemy ośmiu osób. Znalazłem osiem osób.
E, ogólnie zajmowałam stanowisko designera, czyli pisałam mnóstwo totalnie wielkich dokumentów z spisem mechanik, ze spisem postaci, z fabułą.
Co robiłem w projekcie? Głównie zajmowałem się muzyką. Produkowałem muzykę, robiłem dźwięki do gry i ogólnie zajmowałem się całym soundtrackiem.
W projekcie byłam grafikiem. Robiłam grafiki w Photoshopie, dwa D, no dwa D.
W projekcie byłem programistą oraz Unity developerem, czyli osobą, która składała już wszystko w silniku. Czyli zajmowałem się w głównej mierze pisaniem kodu, implementowaniem mechanik, układaniem wszystkiego.
Najtrudniejsze chyba było dla mnie podołanie temu zadaniu. Jakby wielkość tego przedsięwzięcia mnie przerażała i to było trudne. Tak do udźwignięcia nawet psychicznie, bo czuję się tą presję jednak, kiedy z całej Polski grupy z tobą walczą.
Dla mnie najtrudniejsze było na pewno masterowanie.
Ej, co może być najtrudniejsze dla mnie?
Na pewno miałam takie <laughs> psychiczne trudności. Miałam zrobić takiego wroga, który był żółwiem. Był, nie, nie widać go, ale tutaj jest śmietnik. O śmiet-, śmietnikiem nie miałam problemu, ale z żółwiem miałam. I on miał patyczek w oku. No bolało mnie to tak, rysując to. To trudne to dla mnie było. To była jedna z takich <laughs> większych trudności dla mnie. No to jest straszne, wsadzasz żółwiowi do oka patyk i on nie ma tego oka tak naprawdę. No i dla mnie to było przerażające. No i WOLKE. WOLKE to znaczy chmu-, chmura. Nauczyłam się na pewno pracy z ludźmi, bo wcześniej nie <laughs> pracowałam z ludźmi.
Nauczyłam się też dużo z, od naszych konsultantów, którzy byli świetni, pokazywali nam, jak to wygląda od kuchni, przekazywali nam dużo swojego doświadczenia.
Pokazali nam świat gier, których nie znaliśmy jako zwykły konsument.
Wrażenia są pozytywne. Wyszło nam to wszystko na jak najwyższym poziomie.
Ja czułam ekscytację, bo ja się bardzo cieszyłam, że moje grafiki mogły być w takiej grze. Jak na przykład narysowałam sobie rybę albo jak narysowałam bohatera, którym graliśmy, tak? Czyli tą mojego chłopczyka, o tu jest, o, z maseczką. I ja się cieszyłam, że on może jechać właśnie na takim czymś. No i to jest dla mnie, dla mnie to jest osobiście piękne, no bo pierwszy raz takie coś przeżyłam. No i WOLKE, prawda, chmura. Jakie było pytanie?
Wrażenia. Na pewno było fajnie. Żałuję, że no, każdy z nas chyba żałuje, że jednak była ta pandemia, bo były zaplanowane jakieś wyjazdy, te konferencje, spotkania, a to jednak jest taka ta część motywacyjna tego wszystkiego. Ale ogólne wrażenia po konkursie bardzo dobre. Byłem mega podekscytowany, jak zobaczyłem finalną wersję gry, a nawet jak już grałem w tę wersję alfa, jak ta gra była robiona, sama ta satysfakcja, muzyka w grze, moje elementy w czyjejś grze, w ogóle to było
Tak, polecam. Rozwiniecie się naprawdę bardzo pod skrzydłami pana Kokota i myślę, że pan Kokot będzie jednym z najlepszych nauczycieli, jakim spotkacie na swojej drodze podczas wszelkiej edukacji, więc polecam.
Wiesz, że ja nawet na nie nie chodziłem?
zdecydowanie. Bo raz y, zawsze możecie, wiecie, rozwijacie sobie takie swoje poboczne pasje, których niekoniecznie macie możliwości, nie macie możliwości takiej niektórych roz, rozwijania na lekcjach zazwyczaj to są takie, no, to są takie poboczne projekty, tak? Jakby kółko multimedialne, pamiętajcie, że wiąże się nie tylko z obrabianiem filmów, tam wiecie, no na przykład dostajemy informacje o różnych też konkursach, uczycie się czegoś fajnego, rozmawiacie sobie z nauczycielem, w miarę możliwości nauczyciel wszystko przygotuje, opowie wam, jak to funkcjonuje, także myślę, że takie kółko multimedialne to jest spoko sprawa, jak chcecie się czegoś do, douczyć dodatkowego po prostu, a pamiętajcie, że zawsze taka dodatkowa wiedza może się gdzieś przydać, tak? Gdzieś pójdziecie na jakąś praktykę albo gdzieś załapiecie jakiś staż, coś takiego, możecie sobie dorobić, możecie, wiecie, dla, dla własnej przyjemności to robić, także kółko multimedialne, <laughs> super sprawa.
Tak, chcę coś dodać od siebie. Czy tak, wydaje mi się, powiem podsumowująco. Cały konkurs, całe WOLKE to była naprawdę bardzo fajna przygoda.
No, ale to nie wiem, co mogę powiedzieć. Rzepa, to jest rzodkiewka.
Trwa ona około roku, ponieważ przez pandemię wszystko się poprzedłużało.
Łódka, palma, boja.
Natomiast nie żałuję, że wziąłem udział w tym konkursie, ponieważ otworzył mi on dużo furtek tak naprawdę na dalszą pracę, dalszą przyszłość.
O, chmura, chmura, tu, tutaj jest WOLKE, WOLKE. Nie, WOLKE, die WOLKE, der, der, die, das, die WOLKE. O, i żółw, żółw, żółw tam powiedzieć, <laughs> żółw, to jest, to jest straszne.
Co bym chciał dodać od siebie? Podziękowania dla opiekuna, to na pewno, także bardzo dziękuję panu Kokotowi i chciałem podziękować strasznie całej grupie WOLKE. To była świetna przygoda, świetna zabawa moim zdaniem. Były trudności, były chwile słabości, były wzloty, upadki, no ale jednak motywacja, przygoda i samo, wiecie, no drugie miejsce wywalczyliśmy, nie? Także mega fajnie, super, bardzo mi się podobało i dziękuję wszystkim.